Narkotyki, papierosy, alkohol, dopalacze to używki, którymi nie ma się co czarować. Coraz częściej raczą się nieletni. Gimnazjaliści z Wodzisławia Śląskiego już drugi rok z rzędu spotykają się z policjantami i terapeutami zajmującymi się uzależnieniami, aby pojąć, do czego może doprowadzić brak kontroli nad swoim zachowaniem.
Co gimnazjaliści mogą robić na komendzie policji? Dzisiaj ci wodzisławscy najpierw słuchali o uzależnieniach i ich konsekwencjach, a później udali się do Gorzyc, do ośrodka leczenia uzależnień.
To jest nie tylko problem miasta, powiatu, ale też całego kraju. Młodzież się spotyka z narkotykami, alkoholem, tytoniem. Tak było i tak zapewne będzie. Chcemy ten program skierować do tej młodzieży w tym właśnie przedziale wiekowym, by zasygnalizować, jaki jest problem, na co będą narażeni. Wyboru dokonają sami.
Te zajęcia mają przekonać ich do tego, aby dokonywane przez nich wybory były głęboko przemyślane.
Ponad trzystu odbiorców tej kampanii, której nazwa mówi sama za siebie, uzależnienia drogą donikąd. Nie zamykamy się na żaden typ uzależnienia, chcemy rozmawiać o przyczynach, skutkach i tym, jak można sobie życie niestety zmarnować w tak młodym wieku.
Policjanci podkreślają, że problem dotyczy nie tylko samego nałogu, ale również zachowań, które są jego efektem.
Problem występuje na każdym etapie. Mechanizmy powstawania, później konsekwencje te zdrowotne, ale też konsekwencje prawne nie pozwalają na rozdzielenie tego problemu. Każdy uzależniony prędzej czy później dokona jakiegoś czynu zabronionego bądź popadnie w konflikt z prawem. Naszym zadaniem jest pomagać i uchronić ich przede wszystkim przed tymi złymi wyborami.
Akcja potrwa do maja bieżącego roku, weźmie w niej udział dwadzieścia klas wodzisławskich gimnazjów.